O, witam, witam wszystkich. Chciałbym dzisiaj przedstawić oczywiście Skoda Kodiaq, wyczekiwana przez ostatnie prawie 6 miesięcy i w końcu dotarła. O, sorry. W końcu dotarła. W kolorze Energy Blue, oczywiście najtańszym, bez dopłaty. I no i jest, to z zewnątrz wygląda niepoważnie. Jest po prostu taka niebieska jak, nie wiem, jakiś smerf wielki. Nie wiem, jak to porównać. Po prostu jest ohydna. Ohydny kolor. Skoda powinna coś z tym zrobić, bo sama sobie strzela w kolano tym kolorem, moim zdaniem. Powinni go wycofać już dawno. No ale jednak póki co jest, nie? Więc póki co jest, to trzeba brać. Jeszcze widać, mam opony. Opony Hankook jeszcze tutaj brand new, wszystko jest brand new. Więc co tu mogę pokazać? Nawet jeszcze pod maskę nie zaglądałem. Nie wiem, czy jest silnik. Niby jest, bo jeździ, ale czy jest? To trzeba zobaczyć, czy jest. No, patrz pan, patrz pan, nie chce iść. Jest i to na teleskopach, co dziwne, bo jeszcze chyba nie widziałem Skody, żeby miała maskę na teleskopach. No i mamy tutaj stare, poczciwe 2.0 TDI, 150 koni, tyle ile trzeba, więcej nie trzeba. Tutaj Simply Clever, rzecz ułatwiająca wlewanie płynu do spryskiwaczy. To w Skodzie tych rzeczy jest, tych smaczków jest więcej. Może uda mi się jeszcze nagrać. Co to oglądać? Jest nowy, nowy silnik, akumulator też z przodu jest, to nie Audi, ani BMW, żeby było z tyłu. No cóż, wszystko jest prosto. Silnik ustawiony w poprzek, a nie wzdłuż. No to nie Audi, które miałem wcześniej. I to te skodowskie odbojniki słynne, o, które potrafią się zerwać. Dwa zaczepy, jak w BMC. O Jezu, panie, to trzeba wyżej. No, to mamy. Tutaj przechodzimy do środka. To jest oczywiście podstawowa tapicerka, ale mimo wszystko jest tutaj wysuwane podudzie. Jest fotel dość wygodny, także nie ma co narzekać, nie jest źle. Tu mamy dwa schowki, proszę Państwa, u góry możemy sobie schować długopis albo coś tam, nie wiem, nielegalnego nawet. Instrukcja obsługi nawet jest, ale nie czytam, bo po co? Wszystko wiadomo, nie? Także tak wygląda wnętrze. Już zrobiłem niebieski kolor pod Pod kolor tego lakieru, żeby się nie wyróżniał. Tu oczywiście robi się czerwony kolor, kiedy się otwiera drzwi, po to, żeby ci z tyłu widzieli, że wysiadamy. Ci, co jadą z tyłu samochodami. Dobre, nie? Czy nie? Tak. Mógłby każdy robić, nie? I tutaj mamy oczywiście tylny rząd, który jest też bardzo przestronny, proszę Państwa. W standardzie mamy trzecią strefę klimy. Nie ma podgrzewanych foteli z tyłu, ale to nie jest potrzebne. I mamy dwa wejścia na USB-C i jeszcze do tego mamy gniazdo 12V. To jest dużo na takie auto, nie? No teraz każdy tych kabelków używa, już nikt tych zapalniczek nie używa, nie? Tutaj się oczywiście rząd przesuwa do przodu, do tyłu. Opa! O, jaka różnica może być. Jakby było mało bagażnika. A mało bagażnika nie jest, bo jest go tyle, tyle, że ja pierdzielę. Takiego bagażnika chyba nie widziałem w żadnym aucie jeszcze. Może w jakiejś Audi Q7, może nie wiem, BMC X5, X7, o, bez trzeciego rzędu, ale chyba takich nie ma. A tu nie ma trzeciego rzędu siedzeń. Za to jest najniższy bagażnik, taki bez tej dodatkowej półki podwyższającej, bo ona jest dotąd gdzieś. Więc żeby tego uniknąć, żeby był jak największy bagażnik, wybrałem oczywiście bez miejsca pod spodem. Bo też tutaj nic nie ma, nie? Tutaj nawet nie ma koła, miejsca na koło, tu już jest po prostu płasko, nie? I tak to wygląda, że to jest najbardziej przestronny bagażnik. A jeszcze jak te fotele się przesunie do przodu, co mogę pokazać na tym przykładzie, to już wtedy w ogóle jest miejsca. Jeszcze o tyle można bagażnik powiększyć, przecież to jest mindfuck. Wow! <laughs> Właśnie tak to wygląda. To oczywiście się składają te fotele, nie? Gdyby potrzeba było je złożyć, to jeszcze można je złożyć. I mamy wtedy tak. I możemy sobie wozić już naprawdę długie, długie rzeczy, nie? No ale dzisiaj takiej potrzeby nie ma. I tak to wygląda. Oczywiście wersja bez elektrycznej klapy, bo przecież jest najtańsza wersja to auto. <laughs> W tańszym kolorze, bez dopłaty, wymagającym. Ale za to mamy już nową kierownicę, nowym środkiem Skody. Zamiast znaczka jest napis Skoda i to moim zdaniem wygląda o wiele lepiej. Jako że no, znaczek Skody nie jest najpiękniejszym znaczkiem, który byśmy chcieli widzieć przed oczami. <clears throat> Witaj PJ. PJ wita. Sorry za te moje palce, ale nie mam GoPro, nie? <laughs> I co my tu mamy? No, mamy tutaj zegary elektroniczne w pełni już całkowicie, wiadomo, to nic, nic nowego. To już jest w każdym aucie praktycznie, nie? Zrobimy sobie engine on. O, widzicie?
Witaj PJ, okej, tam w Audi też tak było, powiedzmy, na szóstce co miałem wcześniej. No, ale to jednak Skoda. I co ciekawe, mamy tutaj czyścik do ekranu, nie? Tego nikt nie daje normalnie, nie? No i co ciekawe, też tutaj mamy regulację głośności, ale nie tylko, bo możemy mieć wentylację, ustawienie kierunku wiatru i tak dalej, nie? Ale mamy też, jak wejdziemy w menu, tutaj mamy już przygotowane chyba pod to, albo i nie mam, ale to trzeba wejść w menu, powiedzmy. I mamy to do wyboru całkowicie, o, nie, z Laurą nie będziemy gadać. Całkowicie mamy do wyboru Smart Dials tak zwany i możemy sobie wybrać, co chcemy, nie? Nie wiem, tego nie chcę, tego nie chcę, samo powietrze powiedzmy, tak? Zacznijmy od głośności, że głośność będzie jako jedynka, nie? Smart Klima, czyli tam na ręce wianie, kierunek powietrza, to nie wiem, ja tego nie potrzebuję, ale w sumie ilość powietrza może być, bo czasem trzeba tak, ale cztery funkcje możemy wybrać z tych pięciu, czyli <laughs> nie zrobili pięciu funkcji, tylko cztery, nie? Przybliżenie mapy to też nie jest potrzebne, bo korzystam z Google Maps, więc to nie potrzebne. No to dobra, zrobimy kierunek, klima i nara. Idźcie w cholerę. <laughs> Albo tego kierunku już nie róbmy nawet. W dupie to trzeba mieć, nie? No. I co, wracamy tutaj z powrotem. To są takie pierdoły, nie? To są te wszystkie niuanse samochodów, tam nie ma co tego pokazywać. No można zmieniać kolory podświetlenia i tego. No. Tutaj było niebieskie, nie wiem czemu nie ma go. Ale też możemy sprawdzić nagle, czemu nie ma niebieskiego. Individual, <laughs> jak BMW. No, mamy rejs, tego, czerwony ocean, ale to teraz to nie widać za wiele, bo jest za jasno, nie? No. Niestety jazdy nie mogę przeprowadzić, bo mam telefon w ręce, ale nic specjalnego, no 2.0 TDI. Nie bądźmy tacy, wiecie, czepialscy, że trzeba się przejechać. Nie trzeba. Jak jeździ, każdy wie. Tutaj się skupmy na funkcjonalności w tym odcinku, że tak powiem. No, to jest dobry bajer, nie? Bo ktoś, jeden z testujących pokazał, że jest tylko cup holder na dwa kubki, w tym taki mały. On nawet tak nie zrobił, żeby zobaczyć, że są cztery jednak, nie? No ale no, takich mamy youtuberów, co się na autach niestety nie znają, a content chcą robić. Mamy też na okulary. Do tego już nawet Audi nie ma. Tutaj dotykowe wszystko, nie? Takie tam, jak wygląda, tak to wygląda. Jest dość wygodnie. No i oczywiście smaczek, który muszę pokazać. Zgaśmy auto, żeby eko było bardziej. Parasolka, proszę Państwa. Coś pięknego, nie? Z napisem Skoda. Skoda. Ale tylko jedna, nie? No i jeszcze. O. Proszę bardzo. O. Skrobaczka do szyb. Proszę Państwa, to jest Skoda. Minimalne bajery są. Ale takie minimalne, no. Niestety te felgi to jest felga i plastik, nie? No tak chujowo wygląda, ale no nie chciałem tego zdejmować, bo gdzie ja to będę chował, nie? Niech sobie jest na samochodzie. No tak, także w skrócie, tak wygląda ten samochód.
Jest jaki jest. Sam ten kolor wybierałem, bo nie chciałem dopłacać za inny. Mogę powiedzieć, że trochę żałuję, bo on jest tak brzydki, że masakra, ale z zewnątrz to auto wygląda niepoważnie, a w środku jest całkiem spoko. A że jeżdżę w środku, a nie na zewnątrz, to mam to w 4 literach. I tym bardziej się tak w oczy nie rzucam. No poza tą jaskrawością tego koloru. Ale generalnie wygląda biednie i to auto wygląda biednie z zewnątrz. I to mi się podoba. Nie pokazujesz się, a w środku masz wszystko, co potrzeba, nie? I to jest najlepsze w tym aucie właśnie. Nie? Coś, czego nie widać. Także wydaje mi się, że to wszystko w tym odcinku. I mam nadzieję, że rozważycie Państwo zakup takiej Skody, tudzież wynajem długoterminowy jak ja, bo oczywiście bym tego nie kupił. Nie? Tylko leasing. Leasing w UK. Także no i może będzie kolejny odcinek, jak ten się obejrzy, albo i nie. Pa.